Kontrwywiad R M F F M.
Minister Kultury, polityk Platformy Obywatelskiej Bogdan Zdrojewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
To ostateczny krach politycznego Dolce Vita Platformy?
Nigdy takiej Dolce Vita nie było, więc wydaje mi się,
No, pławiliście się trochę w dobrych sondażach, w miłych komentarzach, a teraz nagle to się wszystko rozpełzło.
sondaże to jest rzecz bardzo złudna dla każdego, natomiast oczywiście zawsze one cieszą wtedy, kiedy są rzeczywiście dobre. Natomiast mam takie wrażenie, że od czasu do czasu przydaje się taki zimny prysznic, aby się bardziej zmobilizować i nie popadać w samozadowolenie.
Jest jakiś sposób na to, żeby ten prysznic ocieplić? Widzi pan go?
Widzę zwłaszcza, że te wyzwania, które cały czas są, są też mobilizujące i wydaje mi się, że każdy ma świadomość tego, że funkcjonujemy w niezwykle trudnych warunkach ekonomicznych, to po pierwsze, w niezwykle trudnych okolicznościach także międzynarodowych. W związku z tym też to usprawiedliwianie też mniejszej wydajności niż byśmy chcieli, też w tej grupie społecznej się pojawia.
No to co miałoby być takim kamieniem filozoficznym, który dzisiaj odwróciłby bieg historii i bieg losu?
Ja nie chcę zajmować w tym momencie stanowiska premiera, bo to jest kierownik, to jest ten kapitan statku. Natomiast z mojego punktu widzenia, jak patrzę na przykład na, na, na kulturę oczywiście, na swój obszar, to wiem, że powinniśmy w, prawie w każdej dziedzinie poprawiać uczestnictwo obywateli w tych dobrach, które tak naprawdę sami produkujemy. Ja mówię o kulturze, ale według mojej oceny w każdej dziedzinie mamy takie samo zadanie, czyli poprawiać uczestnictwo.
No tylko, że to są zadania na lata, a tutaj, że tak powiem, okręt tonie.
Okręt nie tonie. Rzeczywiście widać na, na burtach tego okrętu zderzenia z różnymi rafami, natomiast na pewno nie tonie.
Potrzebny jest reset, poważna rekonstrukcja rządu, nowe otwarcie, tak mówią głośno, głośno politycy Platformy, choćby Grzegorz Schetyna. Potrzebny?
Premier też to w pewnym sensie powiedział. Powiedział to łagodniej i bardziej wstrzemięźliwie, ale zapowiedział i rekonstrukcję rządu, i też nowy projekt w związku z tym.
Ale powiedział coś też ministrom na jakichś wewnętrznych spotkaniach o tym? Czy to wszystko się dzieje w sferze medialnej, a wy nic o tym nie wiecie?
My jesteśmy permanentnie przez premiera mobilizowani na różne sposoby. Niektórzy mocniej, niektórzy słabiej, bo są mniejsze potrzeby, ale według mojej oceny istnieje świadomość konieczności większej mobilizacji i lepszej skuteczności w tej pracy, którą wykonujemy.
A istnieje też gotowość do poddania się rekonstrukcji?
Chyba tak. Wydaje mi się, że każdy ma w sobie takie przekonanie, że tą funkcję, którą pełni, pełni czasowo, to po pierwsze. Ja raz zażartowałem sobie, że, że nie zasłużyłem sobie na odwołanie, ale w tym sensie, że nie zasłużyłem sobie na odpoczynek jeszcze. Bo to jednak jest tak, że pracując bardzo długo na określonym stanowisku, trzeba myśleć nie kategoriami dni, tylko lat, a to jest zupełnie inna odpowiedzialność.
A pan podobno już myśli o Brukseli i o Parlamencie Europejskim.
Wielokrotnie zaprzeczałem, ani razu nie pozostawiłem takiego pytania bez odpowiedzi. Mówię jeszcze raz, że nie wybieram się do Brukseli.
Po Do, a, a może jest tak, że, że Platformie przydałoby się zmiana premiera albo zmiana lidera. Dzisiaj Roman Giertych podpowiada Donaldzie Tusku: odejdź, ratuj Platformę.
Decyzja dotycząca premiera należy do e, dwóch podmiotów, do samego premiera e, i też jego samooceny. Ta samoocena nie jest zła, jak wiemy, i e, sił premierowi nie brakuje. I druga to jest do samej Platformy. Platforma oczywiście ma swoje mechanizmy, aby weryfikować także swoich przywódców i to czyni raz na cztery lata. Lada moment zbliża się ten czas weryfikacji także. Myślę, że premier wyjdzie z tego obronną ręką.
A widzi pan w, w Tusku potencjał, żeby wciąż silną ręką trzymać i rząd, i partię za uzdę?
Nie namówi mnie pan do ocen mojego szefa, bo to, to jak powiem coś dobrego, to wszyscy powiedzą, no, lizus albo to oczywiste. Jak powiem coś złego, to każdy powie, człowiek nieodpowiedzialny.
To niech pan powie coś prawdziwego.
Coś prawdziwego. Uważam, że Polsce zdarzyło się w ten czas ostatnich lat coś absolutnie nadzwyczajnego. Nie mówię tylko o premierze czy o rządzie, bo to zabrzmiałoby hmm, troszkę źle. Natomiast mówię o Polsce. Polska w tych ostatnich latach pokazała, że może być na mapie Europy jedynym państwem, które radzi sobie z kryzysem, to po pierwsze. Po drugie, że jesteśmy w stanie bezpiecznie przeprowadzić Polskę przez różnego rodzaju transformacje i że te napięcia społeczne, które obserwowaliśmy we Włoszech, w Hiszpanii, w Grecji, et cetera, et cetera, mogą nie dotykać takiego państwa, w którym protesty społeczne były zawsze naszą silną stroną, z różnych zresztą powodów.
I pomyśleć, że to była odpowiedź na pytanie, czy Donald Tusk ma siłę, żeby trzymać i partię, i rząd.
Ma siłę.
A, a Schetyna powinien startować na szefa Platformy?
To też jest ważne pytanie w kontekście oceny przez samego Grzegorza Schetyny i tego, co jest, co, co jest i co się dzieje w partii. Niedobrze by było, gdybyśmy mieli taką sytuację, w której następuje mobilizacja określonego elektoratu Platformy Obywatelskiej i nic z tego nie wynikało. I niedobrze by było, aby taka mobilizacja była dekonstruktywna, czyli tworzyła taką siłę nie weryfikacyjną, tylko siłę podziału. Wydaje mi się, że Grzegorz ocenia w tej chwili sytuację w Platformie Obywatelskiej z dwóch punktów widzenia, to znaczy na ile jego ewentualny start będzie służyć nie tylko jemu, ale też Platformie. I jeżeli będzie myślał tylko tymi kategoriami, to według mojej oceny decyzja będzie dobra, a jaka, to zobaczymy.
<laughs> A pan by na Schetynę gotów był zagłosować?
Hmm.
W końcu to pański krajan.
Znowu zadaje pan pytanie takie, które, które jest, zawiera w sobie pułapkę. Ja w taką pułapkę nie dam się wprowadzić. Mam szefa, którym jest premier Donald Tusk, którego szanuję, cenię i mocno mogę panu powiedzieć, że jeżeli chodzi o mój obszar aktywności, to przez pięć lat nie miałem żadnej negatywnej interwencji premiera w swoją jednak do, o dość dużej suwerenności działkę.
Że mocną ręką on was trzyma. Panie ministrze, dostał pan już teren pod budowę pomnika w Smoleńsku? Czy to wciąż trwa?
Nie, nie dostałem tego terenu. Bardzo się martwię, bo czas upływa.
Czyli rozumiem, szanse na to, że on stanie jeszcze w tym roku, są właściwie już żadne.
W tym roku maleją. Ja tak jak powiedziałem, czas ten minimalny na ustawienie pomnika to jest trzy miesiące, ale to są warunki naprawdę ekstremalne. Optymalne około pięciu sześciu miesięcy, więc ten czas powolutku się wyczerpuje, jeżeli chodzi o możliwość postawienia tego pomnika na jesień tego roku.
Uważa pan, że Rosjanie grają tu fair?
Nie wiem, dlatego że tu mamy sytuację taką, iż trwa postępowanie prokuratorskie bardzo długo, jak na, na naszą cierpliwość, niezbyt długo, jak na standardy światowe. Zazwyczaj wypadki lotnicze bada się przez wiele, wiele lat. My nie jesteśmy cierpliwi. Mało tego, toczy się poważna i też niepoważna dyskusja dotycząca katastrofy w Smoleńsku i w związku z tym nasza niecierpliwość w związku z tym jeszcze rośnie.
Ile osób pójdzie w sobotnią noc do muzeów w Polsce?
Myślę, że z półtora miliona, czyli to będzie znowu bardzo dobry wynik.
Padną rekordy?
Padną rekordy prawdopodobnie w niektórych instytucjach i muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę z tej akcji, dlatego że ona nie tylko się poszerza, dołączają się także inne instytucje i miasta, ale co z mojego punktu widzenia jest jeszcze istotne, pojawiają się także takie obszary, które do tej pory nie funkcjonowały w strefie muzealnictwa.
No tak, tylko że sporo pójdzie, bo za darmo, a, a gazety liczą. Czteroosobowa rodzina na Wawel dwieście złotych.
Ja też liczę i muszę powiedzieć, że przygotowuję taki narodowy program poprawy uczestnictwa, zwłaszcza najmłodszych w kulturze. Proponuję w tej chwili, konsultuję z dyrektorami muzeów, ale także z samorządami, marszałkami, prezydentami, aby obniżyć właśnie dla dzieci w wieku do szesnastu lat ceny wejściówek do muzeów do jednej złotówki, tej symbolicznej złotówki.
I tak będzie, czy to jest tylko plan, program?
Tak będzie, dlatego że odzew na to najwcześniej od pierwszego września, najpóźniej od pierwszego stycznia, czyli lada moment.
Od kiedy, panie ministrze? Dziękuję bardzo. Bogdan Zdrojewski.
Dziękuję bardzo.